Hejka, hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A dziś chciałam poruszyć temat tego, co warto wybrać dla naszych merdających pupili. Czy lepiej brać obrożę, czy może szelki? Wszystkie osoby zainteresowane zapraszam do obejrzenia tego materiału. Pierwszy punkt tego filmu to jakie są rodzaje obroży. Zapinane na klamrę ze sprzączką są również obroże półzaciskowe lub zaciskowe, obroża łańcuszkowa, pół lub całkiem zaciskowa. I ostatnia obroża w mojej liście to obroża przeciwkleszczowa. Drugi punkt tego filmu, czyli to obroże, które powinny być zabronione, to dwa typy obroży, czyli kolczatka oraz obroża elektryczna. Zanim przejdziemy do reszty tego filmu, chciałabym wytłumaczyć, o co chodzi z tymi dwoma obrożami w punkcie drugim. A więc obroża elektryczna działa w sposób, która razi prądem, kiedy pies na przykład zacznie szczekać. Jest ona kierowana z nadajnika przez wysłanie krótkich impulsów elektrycznych. Kolczatka zaś na łańcuch, który są kolce lub skóra z ćwiekami. I te dwie rodzaje obróż są bolesne dla psów. Punkt trzeci to jakie są wady obroży. Możliwość szybkiego wyślizgnięcia się psa z za luźnej obroży i zarówno jest mniejsza możliwość kontrolowania psa przed ucieczką. Z kolei za ciasno ubrana obroża może być ryzykiem otarć i przyduszeń. Dla niektórych osób, w tym dla mnie, obroża była ciężka do zapięcia, czyli jednym słowem jest to trudność w zapięciu psa na smycz. Czwartym punktem tego filmu jest, jakie są zalety obroży. Przede wszystkim mamy duży wybór obroży na rynku, szybsza nauka chodzenia psa na smyczy. Przy obroży możemy dołączyć adresówkę. Piąty punkt tego filmu to, z jakiego materiału mogą być zrobione obroże dla psa. Skóra naturalna, pianka neoprenowa, polarminki, tkaniny bawełniane oraz tkaniny poliestrowe. Teraz kolejna część należy do szelek, więc szósty punkt tego filmu to jakie są rodzaje szelek. Spacerowe, norweskie, guardy, szelki dla szczeniąt i zaprzęgowe typu sled. Siódmy punkt tego filmu to wady szelek. Mogą być po prostu źle dobrane, powodując dyskomfort i otarcie u naszego pupila. Niektóre psy potrafią się bardzo szybko wyślizgnąć z za luźnych szelek oraz w wielu przypadkach psy mogą mieć możliwość ciągnięcia na spacerach. Ósmy punkt. Jakie są zalety szelek?
Wiele możliwości modelów szelek do wyboru. Szelki mogą być łatwe w zapięciu dla opiekuna. Dla mnie to bardzo wartościowa sprawa, jeśli chodzi o szelki. Moja Alinka je nosiła. Chociaż zaczynaliśmy od obroży, to uznałam, że łatwiej się wszystkich zapina i dba o to, żeby pies nam po prostu nie uciekł. Na przykład miałam taką sytuację, że Alinka wystraszyła się psa i ściągła obrożę tak po prostu i uciekła bardzo szybko, więc musiałam jeszcze jej szukać. Ale tak chciałam wam opowiedzieć tę sytuację z mojej perspektywy. Punkt dziewiątego filmu to, z jakiego materiału mogą być zrobione szelki. Dla psów najlepszy materiał podobno to poliester. Szelki mogą być zrobione z dodatkiem oddychającej pianki. To tak zwane szelki bezuciskowe. Dziesiąty punkt tego filmu to jak dobrać szelki dla psa. Przede wszystkim warto pamiętać o budowie anatomicznej psów. Większość weterynarzy i zoofizjoterapeutów poleca szelki guardy, ponieważ nie blokują łapek i równomiernie układają ciężar masy psa. Ten rodzaj szelek jest dobry dla psa i komfortowy pod względem anatomicznym. I tak dobrnęliśmy do 11 czy ostatniego punktu. Dla jakiego psa poleca się obrożę, a dla jakiego szelki. Osobiście mój pies nosił szelki spacerowe z zoologicznego i one sprawdziły mi się najlepiej. W wielu przypadkach psów ras dużych, olbrzymich lub pociągowych sprawdzają się obroże. Natomiast jeśli mowa o rasach miniaturowych, małych lub średnich, to lepiej sprawdzą się szelki. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!